Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Gdy coś jest dla nas ważnego, cennego, jakoś tak naturalnie potrafimy się tym cieszyć, mówić o tym, opowiadać, a nawet za każdym razem widzimy w tym jakąś nowość czy inspirację do wielu spraw. I tak jest z tymi największymi sprawami w życiu, poczynając od miłości, zakochania się, tak jest z przyjaźnią, z odczuwaniem powołania do takiej czy innej drogi, aż po te prostsze sprawy, powiedzmy pobycie fanem jakiejś drużyny czy zespołu muzycznego, możemy wtedy patrzeć, słuchać bez końca swoich ulubieńców, nie licząc się ani z czasem, ani z kosztami.
Lecz gdy nas coś nie interesuje, gdy nie wkładamy w to serca, to choćby było ze złota czy najcenniejszym darem losu, przejdziemy od tego obojętnie. I mało komu uda się nas przekonać do jakiegoś większego zastanowienia się nad tym. Tacy jesteśmy. I tak też, moi kochani, jest z wiarą w naszym życiu i z wszystkim, co jest wiecznym prawem. Bo możemy tutaj na ziemi być czuli na los najmniejszej roślinki, podziwiać ją, czy zwierzątka, które tak ślicznie patrzy na nas oczkami, a na miłość i dobroć Stwórcy tego wszystkiego będziemy twardzi jak głaz, nie czuli jak kamień. Coś z nami jest chyba nie tak. I tu jakoś przypominają mi się słowa, nad którymi nieraz zastanawia się świat, ten niewierzących i ten nasz wierzący, a mianowicie dlaczego złe rzeczy dzieją się, przydarzają dobrym ludziom. Znamy to powiedzenie. No właśnie, bo jeżeli jest ten dobry Pan Bóg, to dlaczego nie chroni nas od zła tego fizycznego i duchowego? No bo my, my, gdybyśmy mieli taką Bożą moc, to wszystko byśmy naprawili jedną myślą, jednym pstryknięciem palca. Wszystkich głodnych szybko byśmy nakarmili, planetę uczynili znowu zieloną, choroby uleczyli, każdą miłość zrealizowali, nawet tę, która trwa tylko jedną noc, i każde ludzkie pragnienie zaspokoili. Hmm. Jak tak to mówię, to samemu mnie się zaczyna podobać. Byłoby dobrze. I myślę, że pewnie i diabłu się to podoba. Idealny świat, gdzie dobrym nie zdarza się zło. Nawet złym ono się nie przytrafi. Tylko dać nam więcej władzy, a wszystko naprawimy. Oczywiście, żeby też oddać sprawiedliwość, no to jeżeli już musiałoby być jakieś zło, to tylko dla tych złych, a najlepiej dla nielubianego sąsiada, który nas już od lat denerwuje, chociaż go tak do końca nie znamy, no bo swoim nie wypada dawać złe rzeczy. Hmm. Czy ktoś z nas, kochani, wierzy, że tak to działa? Bo ja nie. I nie wierzę też, że jakoś nadzwyczajnie zło dzieje się tylko dobrym. Wszystkim się ono dzieje.
Bo od strony Pana Boga słyszymy, to słońce świeci i deszcz pada dla dobrych i dla złych. Oczywiście z pamiętaniem, że taka sytuacja nie potrwa wiecznie, ale jest związana z naszym życiem tu na ziemi. I pewnie też jest wiele niesprawiedliwości, że od wieków mocniejszy dusi słabszego, a bogatszy kupi więcej niż biedny, że ktoś dostał więcej zdrowia, a ktoś mniej, nawet w takim praktycznym widzeniu, że ktoś miał już parę stłuczek samochodem, chociaż jest dobrym kierowcą, a ktoś, kto w ogóle nie powinien siadać za kółko, jeździ latami bez żadnego mandatu. Jak to się dzieje? I można by wymieniać bez końca. Ale granica tego nie przebiega pomiędzy nami, tymi dobrymi, czy nami, tymi złymi. Bo spotkałem w życiu wiele osób, pewnie wy też, tych dla świata biednych, jakoś przegranych, bez wielkiego i głośnego sukcesu, może i niesłusznie pokrzywdzonych, jak to mówią, z różańcem w ręku, które miały w sobie więcej pokoju te osoby, więcej radości i pewności siebie, mimo tej krzywdy, niż wielu z tych promowanych przez różne media na przykłady dla świata. To, czy dzieje się nam dobro, czy zło, jeszcze o niczym nie decyduje, ale jak je przeżyjemy, co z nim zrobimy, tu jest wielkość człowieka, miłość i nasza wolność. Opowiadam o tym, kochani, by zabrać nas jakoś, tak może trochę nietypowo do dzisiejszej Ewangelii, by w kilku myślach zastanowić się, a raczej przypomnieć sobie, co Bóg mówi i myśli o tym dobrym i złym i komu się co należy. Pewnie nieczęsto myślimy o tej Ewangelii w taki sposób, ale spójrzmy na Maryję, a pośrednio i na Józefa w tej całej historii, o której słyszymy od kilku dni, zwiastowania, a potem tych dziewięciu miesięcy ciąży, jak również narodzenia Jezusa, ale i jeszcze szerzej do tej historii narodzenia Chrystusa na adorujących pasterzy przy żłóbku, ale i pamiętając o królu Herodzie i jego wojsku, które było wysłane, aby pozbyć się Zbawiciela. Spójrzmy na te gospody i domy, które zamknęły swoje drzwi przed osamotnioną i bezradną świętą rodziną, szukającą miejsca najmniejszej życzliwości i serca, którego nie znaleźli na przyjście Boga na świat.
Czy można powiedzieć, że Maryja i Józef byli dobrymi ludźmi? Jak myślicie? Tak, można, bo tak sam Pan Bóg nam mówi i to nie tylko dobrymi tak, jak my to o sobie mówimy, ale mówiąc o nich mamy na myśli ich świętość i prawdziwą bliskość z Bogiem, bo tam jest dobro. Nie, że ja mam wielkie serce i hojność. Nie, dobro jest w świętości i bliskości z Bogiem. Więc pytanie, czy Maryja i Józef za ich dobro doznali zła od świata? Bo jak nikt inny musieli przejść tyle poniżenia, przykrości, odrzucenia, włącznie z realną obawą śmierci, która groziła Maryi po zajściu w ciążę, a po narodzeniu może i całej rodzinie świętej od strony Heroda, a już na pewno Chrystusowi. Czy myśląc naszymi kategoriami i Maryi, i Józefowi jako tym prawdziwie dobrym, nie wydarzyło się niezasłużone zło? Według tego powiedzenia, dlaczego ludziom dobrym przydarza się niesprawiedliwość? Czy też na ich przykładzie widzimy, że Bóg i Jego opatrzność działa inaczej, że to wszystko jest w innym porządku, że tam, gdzie świat widzi cierpienie i to niezasłużone, nie myśli o tym, ile miłości może się stać, że ktoś przejdzie przez nie zjednoczony z Bogiem. I ile zwycięstwa dokonać tego już na wieczność. Nie jest najważniejsze, co doświadczymy dla Pana Boga i dla miłości, ale jak to przejdziemy, co z tym zrobimy, jak sam grzech, jak z jednej strony kończy nam coś, bo zgrzeszyliśmy i co teraz? A Pan mówi, no, co teraz zrobisz? Zostaniesz z nim? Odejdziesz jeszcze dalej? Czy przyjdziesz, aby mi go zostawić i pojednać się ze mną? Tu jest cała tajemnica cierpienia. Komu się ono należy, komu nie. Bo przegranymi w życiu są właśnie ci źli, a nie dobrzy, nawet gdy cierpią niesłusznie, bo w ostatecznym rozliczeniu przed Panem Bogiem, który jest jedynym sędzią, żadne mocarstwo świata czy wpływy nie będą miały nic na końcu do powiedzenia, a tylko On, Bóg dobra. W tym ostatecznym rozliczeniu to dobrych spotka dobro, a złych zło. Co posiali, to i zbiorą.
I oby tych dobrych, kochani, nas wszystkich, którzy za Nim tęsknimy i do Niego zmierzamy, tego, co jest dobrem, było jak najwięcej. Więc prośmy Boga i zróbmy wszystko, abyśmy i my znaleźli się pośród nich, tak jak Maryja i Józef. Amen.